Ufam Tobie. Obraz świętego Józefa w kościele świętego Józefa w Hamburgu. Niezwykły kościół, przyjęty przez władców świata, usunięte ławki, wprowadzenie kultu Jana Pawła II. 18 sierpnia 2020 roku, kiedy tutaj wznowiono, umocniono przepisy sanitarne. Był to dzień, kiedy w KC Dachau byli żołnierze Izraela, nad obozem latały samoloty bojowe Izraela. I była minister obrony w kagańcu, która się urodziła 9 sierpnia w 1962 roku w rocznicę likwidacji Edyty Stein razem z 527 katolickimi Żydami w Oświęcimiu. Tego dnia mamy świadectwo mocy cudownego medalika w obozie koncentracyjnym Dachau, do którego przywieziono 13 grudnia w 1940 roku 527 kapłanów. Wśród nich był biskup Edmund Nowicki. Dzisiaj rocznica jego śmierci, kiedy go otruto w Warszawie, w tym samym szpitalu, gdzie otruto kardynała Hlonda 10 marca 1971 roku. Był w wielu obozach koncentracyjnych. Dwa razy był w obozie koncentracyjnym Dachau. Pierwszy raz 4 maja w 1940 roku, rocznica zawierzenia się Bawarii świętemu Józefowi w 1664 roku. 13 grudnia w 1940 roku, kiedy przywieziono 527 katolickich kapłanów. Jezu, ufam Tobie, Ty wszystko wiesz. To jest kościół, gdzie tańczył Franciszek 12 października w 1986 roku, mówiąc o męczennikach z Lipek. 10 listopada w 1943 roku, kiedy tutaj w Hamburgu zgilotynowano trzech kapłanów i pastora skazanych na karę śmierci w klasztorze świętej Marii Magdaleny w Lipece z 1229 roku. Tego dnia już były przygotowane gazety polskojęzyczne w Częstochowie na placu Hitlera.
I dziennik. Pisały o bombardowaniu, amerykańskim bombardowaniu Rzymu 5 listopada w 1943 roku i o zranieniu kardynała Hlonda. Cały świat był oburzony. Ten świat jest prowadzony przez władców świata w programie 527 latach, który zaczął się 12 października w 1492 roku, a skończył się 12 października w 2019 roku. Ten rok zaczął tańcem przy pomniku 2779 kapłanów, którzy pomnik został postawiony przez biskupa Edmunda Nowickiego przy współpracy męczennika komunistów Zatora Przytockiego. Był proboszczem w Kościele Serca Jezusa w Gdańsku, gdzie Boża Opatrzność dała mi pracę fotografa. Z tego kościoła, bez pieniędzy, bez języka, z listem polecającym księdza Mikołaja, wyjechałam. List był pisany 14 lipca w 1981 roku. Cud był, że 17 lipca w 1981 roku, w piątek, rano nie wiedziałam, że będę leciała do Hamburga. Bez pieniędzy, bez języka, ze strachem. Tak mnie przyprowadziła siostra Faustyna. Zaprowadziła mnie również do muzeum 19 lipca w 1981 roku. Ostatni był dzień wystawy Muzeum Kunst und Gewerbe. Za ostatnie 5 euro, 5 marek. Odwiedziłam to muzeum, mówiąc: Panie Boże, jak dobrze ma ten fotograf. Bóg pozwolił, że pracowałam tam 33 lata. A w 33. rocznicę urodziła mi się piąta wnuczka Ewunia. Panie Boże, jak Ci dziękować za wszystkie łaski. Dziękuję również za księdza Michała Woźnickiego, obrońcę mszy świętej.
Na ulicy Wronieckiej, wysłannika zamęczonych salezjanów, zamęczonych kapłanów. Do niego pielgrzymowałam razem z błogosławionym księdzem Michałem Woźniakiem, salezjaninem zamęczonym w Dachau, z listem biskupa Neuhäuslera, który wyświęcił na diakona Żyda Ratzingera 29 lipca w 1950 roku we Freising, gdzie arcybiskupem był wnuk króla Jana III Sobieskiego Jan Teodor. Wszystko usunięte z historii, bo to byli JP2 Żyd, syn Żydówki Emilii Kaczorowskiej, urodzonej na ulicy Smoleńsk 15, naprzeciwko Smoleńsk 6. U Felicjanek mieszkała 33 lata matka Maksymiliana Kolbe. Na tej samej ulicy jest najstarszy kościół Bożego Miłosierdzia. Powstały w ku czci Bożego Miłosierdzia, powstały w 1555 roku. Piotr Skarga wtedy był w Krakowie, zakładał banki miłosierdzia. Panie Boże, Ty wszystko wiesz. Dziękuję Ci również za księdza Józefa Woźniaka, urodzonego 7 lutego w 13 roku w Hamburgu, wychowanego w Ostrowie Wielkopolskim, który przeżył Dachau. Był tutaj duszpasterzem dla Polaków od 1945 roku i był kustoszem w Tulcach od 1 lipca 1961 roku. W Tulcach. Do Tulec pielgrzymuje ksiądz Michał Woźnicki, prosząc o mszę świętą Matkę Boską Tulecką, Matkę Boską w Gietrzwałdzką. Gietrzwałd jest położony przy Braniewie. To wszystko są miasta, które zakładał biskup Hamburga Bruno Schauenburg, brat Adolfa IV Schauenburga, pradziadka polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej. Panie Boże, w tych czasach ostatecznych pomóż nas wytrwać, ochroń nasze rodziny. A Polska jest wszędzie. Tam, gdzie my jesteśmy, nasze serce jest sercem Maryi, która nas chroni. Matko Boża, to nie jest Matka Boska Częstochowska. Tam, Dachau, Oświęcim. Rozkazują ci, którzy na Jasnej Górze ustanowili swoją stolicę od 18 listopada 1760 roku. Matka Boża Rokitniańska, której obraz był z żołnierzami polskimi tutaj w Hamburgu, mieście przedmurzu chrześcijaństwa, gdzie umarł święty papież Benedykt V. A umierał w tym czasie, kiedy żyli jeszcze święta Olga i cesarz Otton I, przodkowie polskiego króla Bolesława Śmiałego, wygnanego z Polski. Ukazała się wtedy pierwszy raz Matka Boska w Polsce w 1079 roku, której Rosja była zawierzona dużo wcześniej. I ten obraz Matki Boskiej Wszechwładnej znaleziony 2 marca 1917 w Moskwie, Kamenskoje, w dniu abdykacji cara, króla Polski, ustanowionego w 1894 roku, kiedy Matka Boska odebrała Żydom Kościół Świętego Krzyża w Oświęcimiu. Święty Maksymilian miał 5 miesięcy. Ile się urodziło świętych, ile przestępców. Z tego w tym samym roku urodził się Rudolf Hess, który w Hamburgu prowadził uroczystości pojednania Hamburga, zjednoczenia Hamburga 1 kwietnia w 1937 roku. Za to heretyk polegający pod bóle cum ex apostolicum Nycz miał ingres 1 kwietnia 2007 roku. To nie są żadne przypadki. Oni mieli plan 527 lat. A teraz jest czas nawrócenia i mocy Pana Boga. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.